Siema ziomek, co tam u ciebie?
A, widzisz, kurwa, jak to dajesz.
Co?
Co tam u ciebie, mordeczko? I jak masz na imię, jak masz na imię?
Darek, łowca wieśniaków.
Miło cię podać, Darek, miło cię podać, Darek. Zrobiłbym ci tak główkę tak. Tak ci główkę.
Aha.
Siema, ziomek. Cześć, koleżanko.
Dużo on tam nie może.
Co u ciebie, co u ciebie?
Na tatę.
Na kogo?
Tatę.
A mam pytanie, czy kojarzysz takiego youtubera, Dawid Jasper?
<laughs> Mam takie pytanie.
No.
To ja jestem, witam, to ja, Dawid Jasper. Cześć koleżanko, Dawid Jasper. Ale ładnie wyglądacie, dziewczyny. Ile macie lat?
Ładne dziewczyny.
17.
17 macie? 17? Serio? 17 macie?
A ty nie masz jakiegoś ten modelatora włosów?
Nie mam, nie mam.
Czego nie ma?
Nie.
Z czego one się śmieją?
Tam z tyłu. Cześć, koleżanko.
Cześć.
Koleżanko, pokaż się.
Antoninka, pokaż.
On ma w ogóle cenzurę, jak on chodzi na Omeglu jest, czy ma wyjebane totalnie?
17.
17 też.
Macie chłopaków?
Nie.
Nie.
Tak. Co?
O.
No to macie chłopaków, czy nie macie chłopaków? Bo ja nie wiem.
A, tu z tyłu.
Ta z tyłu ma?
Tak.
A ta koleżanka, co ma koszulkę z tą grafiką i ta druga...
To nie trafię na walikoni żadnych?
Macie też chłopaków?
Nie.
Nie.
Ale nie mają.
A mogę się z wami umówić? Na randkę?
Na randkę?
Chyba jesteś za stary.
Za stary?
Jak za stary? Nie jestem stary.
No to ile masz lat?
25 skończony.
Ale kłamie on.
No to...
A ile ma? No więcej ma, w chuj.
Jednak troszkę, może koleżanka jest chętna.
To nie wiem.
Ja się mówię z obydwoma na randkę się mogę umówić. Nie ma tu żadnych sprzeciwów.
Moja córka.
No, ja jestem jej córką.
Tak, córką, nie wymyślę, proszę cię, nie kłam.
Ona mnie adoptowała.
Idiotki jebane.
Ja, siema Dawid.
Cześć, cześć, to Dawid Jasper.
Cześć, to ja, Dawid Jasper.
Wiesz co, kiedyś rozmawialiśmy i zwyzywałeś mnie.
Nie wyzywałem cię, abym cię nigdy nie wyzwał.
Co? JP mamą?
Zwyzywałeś mnie, mam nawet wideo udowadniające to.
1 złoty.
Powiedziałeś, że...
Dawidku, szanujesz psa Miśkę?
Serio, serio Dawid.
Kochasz go ponad życie?
Wyzywałeś mnie.
Nie wyzywałem cię, przysięgam.
Czy Miśka ma wycałowaną główkę miłości?
Ja ci przysięgam, ja mam dowód, Dawid.
Proszę odpowiedz na to nurtujące pytanie i podziel się z
Powiedziałeś, że jestem zjebana, a nic nie zdążyłam powiedzieć.
Nie powiedziałem nic takiego.
nami, co dzisiaj Miśka zjadła jakąś babkę, chipsa, czekoladkę, oko, koko.
Powiedziałeś. Przysięgasz na...
Wysłałem ci nazwę, robię live'a.
Okej. A przysięg, gdzie jest Miśka?
Idiotka jebana, kurde, dziwka.
Idiotka jebana. Ale dziwka bez kitu.
Dziewczyny,
Cześć!
mam pytanie, czy kojarzysz takiego youtubera, Dawid Jasper?
Da.
No.
To ja, witam. Cześć, co tam u ciebie?
A ty jesteś chory na coś?
Nie?
Gdzie?
Jak to nie?
Kurwa jebana, spierdalaj.
Ale
Witam.
Witam, kurwa, Dawida Jaspera. Dawid, poka łapę. Poka łapę, Dawid.
Paka łapę, kurwa, mięso.
O kurwa, jaka mo...
Nie byka.
A ty masz teraz live'a?
Mam live'a, patrz.
Ja pierdolę, pozdrawiam live'a. Łe, jaka łapa!
Jaka łapa by cię rozpierdolił na hita.
Chłopie, kurwa.
Na hita bym cię rozpierdolił.
A kiedy ja muszę wyjść na Omegla wtedy co Dawid będzie się z nim złapać na
Ja już strach.
I dobrze, bój się, bój się Jaspera.
Omegle?
Bój się Jaspera. Youtubera, Dawid Jasper. Dawid Jasper, kojarzysz?
No. Tak.
To cześć, to ja.
Ej, dzisiaj cię widziałam na TikToku.
Dzisiaj?
Czekaj.
Dzisiaj?
Czekaj, no.
Jest to będzie zwariowana noc, poczuj sobie wojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią, wow, dziś żałuj sobie wino lej, i ta duszy będzie trochę lżej, i popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew, tej wolności zew.
Wana noc. Wszyscy. Co? To największy hit Jaspera. Pie wino lej. Trochę lżej. Wolności zew. I wolności zew.
Brawo, pięknie, niesamowite. Ej, zgłoś się na Eurowizję. Wiesz, ile będziesz miał głosów?
No wiem o tym. Na
No wiem o
To
YouTube robię
tym.
rób.
live'a, na YouTube robię live'a, się znalazłem.
On na YouTubie robi live'a, a nie na tym.
Zostawiłam.
Pokaż, pokaż.
Floredzik, dziękuję serdecznie za czwarty miesiąc. What the shit? Co to jest?
No.
Dziękuję ci bardzo, dziękuję ci bardzo.
Zostawiła suba. Wy też możecie tak,
Proszę.
A ile masz lat, dziewczyny?
Floredzik. Czwarty miesiąc. Idę się odlać.
14.
Nie gadam z nimi? To mięsko, Rico, Rico Band.
Nie gadam z nimi. <laughs> 14 już ją ogarnia, że już to mu przeszkadza jakby.
Mięska nie dasz, będzie Rico Band. Dawaj, Miśka, mnie to mięsko, bo jak tego mięska mi tu nie dasz, to nie będzie źle. Dawaj, Miśka, Miśka mi to mięsko, Miśka, jak mi mięska nie dasz, to ja zemszczę się.
Siema.
Dawid Jasper, kojarzysz?
Kojarzę.
No witam cię.
Bardzo dobrze.
Co u ciebie?
A spoko.
Jak masz na imię?
Faustyna jestem.
Jak?
Faustyna.
Ile masz lat? Tak szczerze.
17 mam.
Masz chłopaka?
Włodar, kojarzysz?
Kogo mam?
Chłopaka czy masz?
Mam.
Spierdalaj, debilko.
Cześć.
Siema, Włodar, kojarzysz?
Mam pytanie, czy kojarzysz takiego youtubera, Dawid Jasper?
No witam. No to jakiś inny dzień, przebrany, tu remont, tak? Czy co?
Kojarzysz?
Dawid Jasper?
A czemu oni taki kolor? To jest po remoncie już?
No to ja witam, to ja.
I co z nim?
To ja, Dawid Jasper, siema.
Siema.
Jak masz na imię?
Amelia.
Ile masz lat, Amelia?
Mało.
Ile?
Mało.
Ile? Powiedz, tak szczerze, szczerze.
Nie krzycz na mnie.
Proszę cię, powiedz mi szczerze, ile masz lat, szczerze.
13.
Ile?
13.
I siedzisz na to meglu i dupy dajesz, żeby coś ci komu mogę dać dupę, bo jesteś puszczalska.
Co? Co?
Dawid Jasper. Dawid Jasper.
No tak, kojarzę. Pamiętam, z Ginoldem nagrywał.
No to ja. No to ja, to ja. No to ja, to ja.
Naprawdę?
Tak, to ja. Tak, to ja.
No. Czekaj, sprawdzę. Weź poczekaj. Pierdolę.
Serio. Ale bym ci tą główkę tak wymiętolił. Bym ci tą główkę tak wymiętolił. Wyczochrał ci główkę tak konkretnie, tak
Ile to dziecko ma lat, człowieku, co on gada też, kurwa.
O, dzień dobry.
Do widzenia.
Mam pytanie, mam tylko pytanie, mam
Do widzenia PDF-ie?
PDF już po ciebie jedzie.
Co?
Mam pytanie do ciebie. O ty
<laughs>
szmata. O hej.
O hej.
Hi, hello.
Jak masz na imię?
Zobacz go.
Can you speak English?
Yes, what's your name? What's your name?
My name is Namat.
Where country you live? What country you live?
Syria.
Syrii?
Good country. I like your country, Syria. I love I like Syria.
You like? Where are you from?
I'm from Poland. I'm famous YouTuber in Poland. I do live stream on YouTube.
<laughs>
Oh no.
Oh no.
Głupia dziwka, kurwa.
Dziwka.
Cześć dziewczyny.
Cześć dziewczyny.
To
hej! Co tam u was?
Zajebiście.
Mam pytanie.
Mam pytanie.
No.
Czy kojarzysz takiego
youtubera?
Kiego?
Kiego?
Czy kojarzysz
takiego
Kiego?
Youtubera?
Ale jakiego?
Dawid Jasper.
Dawid Jasper.
To ja witam.
To ja witam.
To ja witam. Idiotki.
Idiotki.
Hej.
Gigafan, 2 złote. Dawid pisze ostatni raz, jak mi nie dasz podpisu na Steam, to ci już nie wyślę nigdy donatę. A jak dasz, to koło fortuny zadecyduje, czy ci wyślę 100 złotych.
Chłopaków wiek się nie pyta. Po pierwsze.
Po pierwsze, to zawsze jest problem.
Kobiet i mężczyzn.
Słyszę.
Dlatego nie będę cię... 25 mam skończona. Rocznikowo.
Co? Rocznikowo. Czemu on tak wali w chuja?
Ja mam 13.
Patrzcie, oni tak mnie zgłaszają, kurwy.
A co lubi Miśka? Co lubi Miśka
Debil.
Debil.
Co za debil.
To ty nie leżą.
Siema!
Tato.
Priwiet.
Priwiet, priwiet.
Tato.
Nasze się.
Tylko Rosja, tylko Rosja. Rosja
I love Putin. I
fuck Ukraina, fuck Ukraina. Fuck Ukraina, tylko Rosja. Rosja jest good country.
Ja.
Wait.
Cześć dziewczyny. Co tam u ciebie, co tam u ciebie?
Nic.
Mam pytanie do ciebie.
No dawaj.
Czy kojarzysz takiego youtubera?
Tak jest youtubera.
Dawid Jasper.
Dawid Jasper, to ja.
Nie. Kojarzę Paweł Jumper, ale nie Dawid Jumper.
Paweł Jump.
Czy kojarzycie takiego youtubera?
Debile.
Dawid Jasper.
Oczywiście, że tak.
To ja, witam, to ja.
No zawsze tę samą minę robi, jak mówi to ja.
Siema, co tam u was dziewczyny?
Ale mógłby coś o czymś innym pogadać też.
Prowadzę live na YouTubie.
<laughs> Fajnie, dobrze. Ja cię znam, ty jesteś popularny.
No tak, tak, bardzo sławny jestem.
No.
A ile macie lat, dziewczyny?
Jak myślisz? Znaczy...
No ile macie dziewczyna? Szczerze, szczerze.
Szczerze.
13.
Jeba 13-letnie kurwa dziwki. 13-letnie kurwa dziwki, co cię puszczałem na Omegle. Za 50 zł.
Co?
Pierdolę to Omegle, kurwa.
Pierdolę to Omegle, zawsze to samo. Ej, Tindery, kto jest klasa?
O kurwa, jaka gruba.
Tu...
Pierdolaj. Brzydka, nie podoba mi się.
Czemu ma tak mało?
Co z tym jebanym Tinderem, że kurwa... No jebać to kurwa. Chuj z tym.
Jak to? Tinder jest dojebany.
Siema.
Znowu Omegle?
Cześć, co tam u ciebie? Co tam u ciebie, Pokemonie?
<laughs>
Pokemonie. Co tam?
Co jest z tym jebanym internetem?
Ej, proszę cię, pozdrawiam Kacpra Holendra, powiedz, proszę cię.
Kacpra Holendra, jego mama ma dużego węgla.
Dziękuję, Kasper, gdzie jest Miśka?
Siema, ziomek.
Cześć, Dawidek.
Kogo ma tam z tyłu? Pokaż to zdjęcie z tyłu.
Kogo mam z tyłu? Big Fałki.
Co to jest za typ? Co to jest za typ?
Raper z Polski.
Jaki?
Raper z Polski.
Sławny?
No, na Spotify ma, już ci mówię, 670 tysięcy słuchaczy.
To ja mam 11 miliardów 700, 11 miliardów 900 osób na TikToku mam.
Co? Miliardów?
Obserwuję ciebie na TikToku. 11 tysięcy?
A to w końcu tysięcy czy miliardów?
11 900 osób, którzy mnie obserwują na TikToku.
Pojebane to jest.
No to przed chwilą się pomyliłem, przed chwilą powiedziałeś 11 miliardów.
Nie, pomyliłem ty się, ja powiedziałem 11 tysięcy.
No to ty masz 11 tysięcy, a on ma miesięcznych słuchaczy prawie 700 tysięcy.
To jest pojebane.
No ale mnie dużo ludzi ogląda na TikToku, jak robię live'y.
No a jego dużo osób.
Dobra, to już pierdolenie.
Ubliżał ci?
Tak, mówił, ty, Ubliżał, powiedział mnie.
Nie.
No czemu ma taki mikrofon chujowy teraz?
Tak powiedział mi, ja mówię, Kurwa, bo ci wypierdolę ty ruda kurwo, jeszcze raz powiedział słowo na mój temat, moja mama, bo moja rodzina, to ci ty jebana kurwo wykurwię te rude kurwa kły.
Co?
A wiesz, że ja go znam?
Skąd go znasz?
No to był mój przyjaciel.
A już nie jest.
Już nie jest.
Co tu pika?
A co zrobił?
Rozjebał się na komendzie, wiesz?
To jest cofa tir?
Serio? Na kogo?
No na mnie i na ziomka, wiesz?
I co się stało?
Bomba w bojlerze chyba jest.
No na razie dostaliśmy odróbki. No, mamy grabić liścia w parku w Poznaniu, wiesz?
Serio? Ile godzin? Ile godzin?
No. 48.
Ej, a masz aferę?
Cześć dziewczyny, co tam u was?
Hejka, dobrze.
Mam pytanie, czy kojarzycie takiego youtubera, Dawid Jasper?
Nie za bardzo.
No to nara.
Skip.
Weronika.
Marta.
Ile macie lat?
19.
Ty masz 19, a druga koleżanka,
18.
Macie chłopaków?
Nie.
A którą się mogą na randkę? Z którą się mogę na randkę umówić? Z jedną czy z drugą?
On się ogolił chyba.
Wolałbym z tą koleżanką tak rękę tak pokazała, tak ręką. Bo ona jest ładna, ona jest ładna.
A dziękuję.
A ta nie?
Jak co, jakby ktoś coś pytał, jakby ktoś się o mnie pytał, to powiedzcie, że Dawid Jasper z Omega.
Dobrze.
Dobrze.
Tak, tak.
To ja, witam. Cześć dziewczyny.
Cześć.
Co tam u was? Jak macie na imię? Jak macie na imię, dziewczyny? Jak macie na imię?
Jak mamy na imię?
Tak.
Jak ci na imię? Amanda. Amanda.
A resztę koleżanek? A resztę koleżanek?
A reszta koleżanek. Łucja.
Idiotki. Cześć dziewczyny, hej dziewczyny, co tam u was?
Debilki. Zobacz, kie.
Co tam u was?
Ej, to jest Jasper!
Cześć, to ja witam. Cześć!
Ej, co?
Cześć.
Uwielbiam Cię, uwielbiam cię.
Prowadzę live'a na YouTubie.
Przez same kobitki trafia.
Serio? Ej, ile masz osób na YouTubie?
Na YouTubie mam teraz 581, 508, 581.
No. O, ale fajnie, ojeju, ale fajnie.
Wejdź na mojego live'a, wejdź na mojego live'a. Ile macie lat, dziewczyny?
Tak się cieszę.
Ile macie lat?
17.
Ta koleżanka po lewej stronie ile ma?
Ona jest trochę młodsza, ona ma 15.
No bo nie gadam. Witam, Dawid Jasper, witam.
O matko, ej, ja oglądam wszystko.
Prowadzę live'a na YouTubie, prowadzę live'a na YouTubie.
Pierdolę.
Ej, serio będziemy na YouTubie?
Tak, live'a mam.
Ej, to pozdrawiamy widzów.
Siema, w co grasz?
Chicken Road.
W co?
A nie grasz w Fortnite'a?
No gram, a możemy zagrać. Ja z tobą.
Fortnite'a.
A grasz w Fortnite'a?
No ja odpalam właśnie Fortnite'a.
Powiedział Chicken Road?
A jaką masz nazwę? Jaką masz nazwę?
Napiszę ci, dobra?
Mam pytanie, czy kojarzysz takiego youtubera, Dawid Jasper?
Kojarzę.
To ja, witam, to ja.
Powiesz.
Prowadzę live'a na YouTubie, prowadzę live'a na YouTubie. Wysłałem ci nazwę.
Dawaj Fortnite'a, dawaj gramy w Fortnite'a. Dawaj gramy w Fortnite'a.
Szluchę kiera.
Masz live'a na YouTubie?
Mam, wysłałem ci nazwę.
Siema, pozdrawiam widzów.
Oglądać się na live teraz 591, 5, 591 osób.
O, ja pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. <laughs> Zapraszam wszystkich do Fortnite'a, możecie ze mną zagrać w Fortnite'a.
Ja reklamuję się, głupia pizda.
Głupia pizza.
Nie.
Ile ty masz lat?
Fortnite'a.
Ja ile mam?
No?
Tak.
30.
Nie, dokładnie 25 skończone rocznikowo.
Jesteś po 30.
Nie, 30.
Nie, nie. Gościu, tylko takie coś. Wiesz, jak mówili, że nie pal, to nie, bo nie urośniesz, to właśnie ci się głos nie zmienił.
Przed 30.
Ja nie palę.
O, to ty, siema.
<laughs> To chodzi?
Dawid Jasper, witam, Dawid Jasper.
Zobacz, jaką kobitkę trafił.
Co u ciebie?
Nic, a u ciebie?
Dobrze, live'a prowadzę na YouTubie, live'a. A jak masz na imię, koleżanko?
Zuzia.
Ile masz lat, Zuzia?
15.
Puszczalska dziwka.
Dawid Jasper?
15-letnia puszczalska dziwka.
Tak, to ja.
Serio, to serio ty? Żartujesz sobie?
To ja witam.
Witam, to ja Dawid.
Nie, serio.
Serio!
Nie żartujesz sobie.
Nie żartuję, prowadzę live'a na YouTubie, wysłałem ci nazwę.
Ej, dobra, pozdrawiam wszystkich fanów. Pozdrawiam wszystkich, elo!
Idiotki jebane.
A co to jest to? Nowe liki z GTA są? Czy to fake?